Uwaga, zaczynamy. jeden zero dla Marcela. Serwuje Bruno.
No, ciekawe.
O nie, nie ma punktu. Trzeba to wyrównać. Uwaga, strzał! jeden jeden! Jeden dla Bruna, brawo! Czy chcesz coś powiedzieć na swój strzał? Pobos! Dobrze. Teraz Marcel. Podbijamy wysoko, tak. Jeszcze wyżej.
Uuu!
No niestety nie strzeliło się gola.
Ale z przybliżenia.
No niestety nie strzeliliśmy gola. Idzie Marcel.
Ja mogę nie Leon.
O, tu idzie Leon. Leon. A Mar- z Marcelem. Uwaga. Kto wygra? Iga Świątek wygrała złoty medal. Grają o srebro.
Dwa jeden! Ale jeszcze się policzymy!
Są dwa złote, mówię.
Jezu!
Są dwa złote. Ja mam złoty i ty też masz złoty.
Nie, bo my teraz gramy o srebro.
O srebro, dobra. I srebro. Ciekawe, kto wygra, jak jest jeden jeden.
Dobra.
Do pięciu?
Zaraz strzelę!
No.
Zaraz strzelę srebro!
Do pięciu?
Gramy, Bruno, do siedmiu. Nie, do ile, do ilu ja z tą gram? Do siedmiu. Do siedmiu gramy.
Okej.
Jest! Bruno ma punkt! Leonie, jak ci wyszło? Wyszło ci to na dobre?
No.
Dobrze. I eby tak dalej, żeby być za Igą Świątek. Tymczasem u Marcela. <laughs> Wybija piłkę prosto do Bruna. Bruno broni. No niestety nie ma punktu. Jaka szkoda.
Zaserwuję falę.
No niestety. Marcel strzela.
Wow!
Wyszła.
Moja!
Teraz ma Bruno piłkę. Nie wybił, ojejciu, ojejciu. A teraz bum. O nie, coś się stało. Chyba był faul piłki.
Ha!
Dobrze, kto kopnie jest faulik taki mini.
Nie nagrywa?
No nagrywam.
Jezu!
Uwaga, Marcel! Marcel prawie strzelił.
Trzy, dwa! Trzy, dwa!
Trzy, dwa. Ojejciu, trzyma Bruno.
Polska kontra Francja!
Polska kontra Francja. Marcel Francja, a Bruno Polska. Kto wygra? Francja czy Polska? Leon czy Marcel? Przy aucie, przy aucie, aut.
Au!
Nie ma. To było przy aucie, jest aucik. Aut jest.
Patrz, Marcel! I się...
Mam punkta?
Nie, na, masz na razie dwa.
Ale fajnie!
Marcel ma dwa, a Bruno trzy.
No ja. Jezu!
A kto strzelał?
Ja, ja nie.
Czyli Bruno.
Ja, ja już nie byłem przygotowany! Dobra, nie chcieli czegoś lepszy.
Trudno.
Dobra, trzy, trzy. Teraz się policzymy, Marcel.
Dobra.
Leon wybija.
Ja!
Jest! Gol! Leon! Czy przyjdziesz tu do nas i skomentujesz, jak był twoje gole?
Faktycznie się policzyłeś.
Podrzucałem i wbijałem.
To proste zawód, czy nieprosty?
Trudne.
Trochę trudne.
Faktycznie się policzyłeś.
Bo strzeliłem do połowy.
Idzie Marcel i bum! Czy jest gol? Nie ma. Następna piłka ląduje przy drzewie.
I to by było.
Marcel podrzuca, no niestety. Bru- Leon! Leon podrzucił piłkę. Wygrywa Leon! Tylko jeszcze dwa, Leonie, i wygrasz.
Trzy, pięć, trzy, pięć,
Jeszcze tylko dwa.
trzy.
Gramy do siedmiu, więc masz, Bruno, dużo.
Jest do dziesięciu.
Nie do siedmiu, bo ja tam grałam do siedmiu, więc tylko.
Marcel, gramy do siedmiu. Ty musisz strzelić cztery, a ja tylko dwa.
Dobra.
To nic, graj dalej.
Dobra, będzie twoje. Kurde.
Mogłeś dwa, a, a, a strzelić. No niestety nie udało się. Zaserwuj do Marcela, żeby odebrał.
Zaserwowałem! Sześć!
Tylko jeden. U la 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 la, Leon to wygra. Leon, chodź tu, skomentuj po tym wieczorze.
Marcel serwuje.
Główką.
<laughs> Piłka leci tutaj oko.
Kropeczkę.
Marcel zaserwował! Nie ma... Jest punkt! Wystarczy strzelić Marcelowi trzy. Uwaga, uwaga, moi, proszę państwa. Leon, jak ci wyszło to na dobre?
No.
Dobrze. Czy przyjdzie grać czwarty gracz?
No.
To będzie mógł zagrać z Igą Świątek o mityczny?
A nie ze mną?
To najpierw z, tą, to najpierw z Igą Świątek. Jak przegra, to dopiero z tobą. Przegra na pewno.
Wygrałem srebro, będziesz teraz walczył z Brunem Konradem o, o, o brąz.